Zamachowski i Muskała już mają kryzys? Aktorka spakowała walizki. Sensacyjne wieści. Zbigniew Zamachowski, 61 litrów, i Gabriela Muskała, 53 litry, zeszli się po tym, jak aktor rozstał się z żoną, Moniką Richardson, 50 litrów. I choć do tej pory para raczej stroniła od pokazywania się razem w mediach, to nagle jeden z serwisów donosi, że w związku mógł pojawić się pierwszy kryzys. Muskała miała spakować walizki i wyjechać. Co na to Zamachowski? Sensacyjne doniesienia. Zbigniew Zamachowski i Gabriela Muskała weszli w związek jakiś czas po tym, jak aktor rozstał się z Moniką Richardson. Zerwanie w 2021 roku, a później rozwód pary był dla wszystkich sporym zaskoczeniem. W Super Expressie jako jedni z pierwszych informowaliśmy o nowym związku Zamachowskiego i Muskały. Od tamtej pory para konsekwentnie unika opowiadania w mediach o życiu prywatnym. Tymczasem, jak twierdzi serwis WP Gwiazdy, niewykluczone, że u Muskały i Zamachowskiego pojawił się pierwszy kryzys. Aktorka miała spakować walizki i zdecydować się na wyjazd w pojedynkę. Potrzebowała chwili wytchnienia. Jej bliscy byli zaskoczeni, że nie zabrała ze sobą Zbyszka, pisze WP Gwiazdy. Zamachowski i Muskała już mają kryzys? Aktorka spakowała walizki. Sensacyjne wieści. Że aktorka raczej nie narzeka na swoje życie. Niewykluczone więc, że doniesienia mediów o jej kryzysie w związku są przesadzone, mimo że WP wprost pisze, że po ponad 2 latach związku dopadł ich kryzys. Zamachowski sprawy nie skomentował. Będziemy trzymać rękę na pulsie.